Witajcie, z tej strony Artur, a to jest Artur o Poranku, czyli seria newsowa, jak Wokół Gier, czyli ostatni odcinek Wokół Gier, zobaczcie, oczywiście, zobaczcie ostatnie Wokół Gier, gdzie rozmawiam o Atomic Heart i powiązaniu z Rosją i całą sytuacją, czy warto się jarać, czy to jest moralnie się jarać Atomic Heart, dlaczego ja się nie jaram. Wokół Gier jest serią, w której rozmawiam dookoła gier, czyli tematy niezwiązane stricte z grami. A Artur o Poranku to jest seria, gdzie ja nagrywam o poranku, jak większość moich filmów, ale to jest bardziej seria newsowa. A dzisiaj porozmawiajmy sobie o Cyberpunku, mój ulubiony temat. Jeżeli nie widzieliście filmów, widzicie, <laughs> tak już widzicie, posiadanie kanału z wielką ilością filmów sprawia, że nie muszę się wypowiadać na większość tematów, bo już mam nagrane na te filmy, więc zobaczcie, tutaj filmik się pojawi, miniatura i będziecie mieli film w opisie. Film na temat Cyberpunku rok po tym, jak został wydany i go w końcu przeszedłem. Oraz jeszcze był filmik na temat ostatniej większej aktualizacji, czyli aktualizacji półtorej, która dała nam next-genowe dodatki graficzne i next-genowe rzeczy, czyli ogólnie next-gen update. No i od tego czasu, a minęło już no, sporo, sporo czasu, wszyscy zdążyli o Cyberpunku zapomnieć, bo nie było ani nowych patchy, ani nic nowego i teraz temat Cyberpunka wypływa jak nie powiem co, nie powiem gdzie, za sprawą Cyberpunk Edge Runners, czyli animu serialu, Amino Instant serial z Netflixa, którym ja się nie interesuję, bo ja się nie interesuję ogólnie anime. Znaczy nie uważam, że to są jakieś chińskie bajki, mongolskie monoryty czy coś w tym stylu. I ludzie, którzy to oglądają, to są jakimiś nerdami, tylko chodzi mi o to, że po prostu do mnie nie trafia taka forma. Ale jest ten serial, dużo ludzi się nim jara i przy okazji tego serialu dostaliśmy po nie wiadomo ile czasu aktualizację 1.6 do Cyberpunka. I nie omawiałbym tej aktualizacji, bo spodziewałem się, że będą to ciuszki, easter eggi i jakieś rzeczy związane z Edge Runnerem, ponieważ jest premiera teraz tego serialu i trzeba troszkę podhypować, bo już trochę Cyberpunk przysechł, że tak powiem. Nawet ludzie bardziej się jarają Wiedźminem 4 zapowiedzianym niż Cyberpunkiem. I myślałem, że będą tam same ciuchy plus jakieś bugfixy. <laughs> I miałem rację, bo tutaj mam ściągawkę i tutaj mamy Zawarto, dodano kilka sekretów związanych z serią anime Cyberpunk Edgerunners, które czekają na odkrycie w Night City, między innymi nowy sprzęt, nowe funkcje trybu fotograficznego, czyli możliwe, że będzie jakiś tryb anime, coś w tym stylu, nie wiem. Będzie Nibbles w trybie fotograficznym. Teraz w trybie fotograficznym możesz zrobić zdjęcie Nibblesowi, cokolwiek to jest. Nie wiem. Nie, zapomniałem, co to jest. Ale dobrze, nieważne. Dostajemy nowe brońki, dostajemy nowe ubranka, bo jak żeby inaczej dostajemy nowe ubranka. Są naprawione błędy, o których nie będę mówić. Są naprawione błędy broni, błędy atutów, błędy zadań, błędy otwartego świata, błędy w interfejsu, błędy wizualne, błędy dźwiękowe, błędy PC, błędy konsole, błędy Stadii. Dodano obsługę Razer Chrome, czyli świecenie klawiatury. No, nic o czym nie nagrywałbym tego filmiku, gdyby to było tylko to. Ale co jest? I jeszcze dodano, przepraszam, dodano jeszcze garderobę, czyli pozwala na zmianę wyglądu stroju bez zmiany statystyk pancerza. Możesz stworzyć do 6 zestawów ubrań, czyli, aha, bo ja sobie myślałem w ogóle o tym, jak przeczytałem o garderobie, że ej, będzie można robić sety, czyli na przykład, nie wiem, mamy jakąś misję, gdzie mamy na przykład jakiegoś cięższego wroga, który ma jakieś odporności może, albo jest odporny na atak wręcz, więc sobie robimy set pod atak, pod strzelanie, albo że jest odporny na ataki takie bezpośrednie, to sobie robimy seta pod hakowanie. Proszę Państwa, garderoba to jest po prostu zmiana wyglądu. I przypominam, proszę Państwa, że w Cyberpunku gramy z pierwszej osoby, więc przez 90% gry nie widzimy swojej postaci, ale jeżeli kogoś to jara, to oczywiście. Ale nie o tym chciałem rozmawiać. Najciekawsze, co się pojawiło odnośnie i w ogóle są dwie ciekawe rzeczy, które się pojawiły. Pierwsza jedna ciekawa rzecz. I bez tego bym nie robił filmu. No bo po co robić? No bo kogo interesują patch notesy? Proszę Państwa, Cyberpunk z patchem 1.6 oficjalnie przestaje wspierać konsolę starej generacji, czyli Xboxa, zmieńcie sobie nazwy, bo mi się myli i większości ludzi się myli. Xboxa One, Xboxa One S i PlayStation 4, PlayStation 4 Pro. Przestaje je wspierać. Czyli mamy, no może nie pierwszy przypadek, ale jest to jakby koniec pewnej ery dla Cyberpunka. Ogólnie to jest koniec, ale za chwilę porozmawiamy o tym. Koniec pewnej ery dla Cyberpunka, gdzie została wydana ta wersja na te past geny, bo już current geny. Nie mówmy o next genach. Ja tu użyłem przed chwilą pojęcia next geny, przez to przepraszam, current geny, czyli PS5 i Xbox Series X, S, X i Xbox Series S.
przestaje wspierać Xboxa poprzednie past geny. I to jest moim zdaniem jedyna słuszna decyzja, ponieważ te wersje na past geny, na konsole były najgorszymi wersjami Cyberpunka, były z nimi straszne problemy. Były najgorzej oceniane, były w najgorszym stanie technicznym i utrzymywanie tych starych wersji, które nie działały zbyt dobrze i może na PS4 Pro jeszcze dało się pograć i podobno ludzie grali i nie narzekali aż tak bardzo, ale utrzymywanie tych wersji pewnie jest za drogie i pewnie jest nieopłacalne. Oczywiście to pewnie wkurzy bardzo wielu ludzi i no nie dziwię się, wkurzy to bardzo wielu ludzi, którzy mają tę wersję, ponieważ no, kupili grę w pełnym, wiecie, za pełną kwotę, kupili grę, pełnoprawny produkt, który przestaje być wspierany i okej, bo produkty nie są wspierane przez wieczność, wiecie, ale inne wersje będą, tylko oni zostają odłączeni od tego pociągu, który jeszcze się nie wykoleił, ale się chybocze o nazwie Cyberpunk, ale te wagony z tyłu, które najbardziej, które mocno chwiały tym kursem, zostają odcięte, a my jedziemy dalej na PC-tach i na current genach. I to jest kontrowersyjny i jedyny słuszny ruch moim zdaniem, no bo przy okazji kolejnego newsa to jest jedyny słuszny, bo linki oczywiście macie w opisie z Pure PC wiemy, co się kręci. Możemy przeczytać artykuł, że CD Projekt potwierdza, że Cyberpunk... Aha, w ogóle, przepraszam bardzo. I teraz dochodzimy do najważniejszego newsa, czyli do zapowiedzi Cyberpunk Phantom Liberty. Phantom Liberty, czyli pierwszego i ostatniego dodatku fabularnego do Cyberpunka 2077, więc proszę Państwa, Cyberpunk 2077 umiera, jest zapowiedziana jego data śmierci. Nie wiem, czy będzie wspierany w ogóle po tym dodatku. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem będą tylko jakieś małe patch noty, ale moim zdaniem Phantom Liberty będzie po prostu końcem. Będzie końcem Cyberpunka. Co jest z jednej strony niezaskakujące. Z jednej strony zaskakujące jest, że oni w ogóle chcieli to ciągnąć jeszcze dalej po tym, jak to wyglądało, ale dobra, oddajmy sprawiedliwość. Cyberpunk mi się podobał średnio, był fajny, ale spędziłem tam ileś tam godzin, 60 chyba z tego co pamiętam. Bawiłem się średnio, ale w miarę spoko. Są w tej grze bardzo dobre elementy, są w tej grze bardzo złe elementy i dodanie dodatku. I wydanie dodatku fabularnego to jest najlepszy ruch, bo tam fabuła była, to jest najlepsze, co tam było. <laughs> To była fabuła i te wszystkie, i ten cały świat cyberpunkowy, nie mechanicznie, ale klimatycznie, bo mechanicznie był strasznie pusty, powtarzalny, ale to w poprzednim filmie. Więc mamy i co dodatkowo, ten dodatek nie ukaże się <laughs> na PS4 i na Xbox Series S. To jest mega zabawne i mega przykre, bo odcinamy, znaczy w sensie wydajemy tą grę na poprzednie generacje. Można było sobie podarować w ogóle te poprzednie generacje, ale nie można było wtedy, no bo wtedy dalej tych current genów nie ma aż tyle, więc by odcięli się od bardzo dużego rynku. Ale masz grę na PS4. Teraz jest ostatni patch. Wszyscy inni będą dostawać jeszcze patche. Jeszcze nie dostaniesz dodatku fabularnego. Ja bym był na miejscu. Napiszcie mi, czy macie wersję na PS4 albo na Xboxa One. Jeżeli macie, to napiszcie mi w komentarzu, co o tym sądzicie. Ja bym był mega wkurzony, bo by się okazywało, że moja gra jest jakaś gorsza. Moja gra, znaczy wszyscy ostrzegali, nie? Żeby nie kupować, ale nie o to chodzi, że macie pełnoprawny produkt, który nie jest pełnoprawnym produktem, no bo nie jest wspierany. Oczywiście nikt nie obiecał, że jeżeli kupujecie grę, to nikt ci nie obieca. Dobra, oprócz CD Projektu, który obiecało tryb multiplayer, dodatki fabularne, częste aktualizacje, z czego się w ogóle nie wywiązali. W sensie może na początku były częste aktualizacje, bo się nie dało prawie grać. Więc się nie wywiązali z tego, ale była roadmapa, były, wiecie, obiecanki i to wszystko. I macie grę, która nie jest pełna w perspektywie tego, że wszyscy inni, PC-ciarze, PlayStation 5, Xbox Series X, Xbox Series S, wszyscy inni dostaną ten dodatek, który jest niewątpliwie, i ten dodatek jeszcze jest zakończeniem w ogóle, zakończeniem całego Cyberpunka, nie pod tym względem, że kończy go fabularnie, zakończenie w ogóle developmentu tej gry, moim zdaniem. A ty tego nie dostaniesz, dla ciebie teraz się kończy. Dla ciebie jest patch 1.6 i nara. Kup se, nie wiem, kup se jeszcze raz na PC. Kup se. Kup se jeszcze raz na PlayStation 5. I nieważne, ile teraz kosztuje. Nieważne, że teraz Cyberpunka można wyrwać za naprawdę małe kwoty. <laughs> Ale wiecie, sama sytuacja. I jest to... Wiecie, co jest jeszcze najzabawniejsze jest to, że najzabawniejsze i najtragiczniejsze jest to, że moim zdaniem to jest dobry ruch, <laughs> bo ten Cyberpunk już jest powoli wyciszany, powoli tutaj będzie spieniężany ten Edge Runners, może Edge Runners będzie kilka sezonów, może w tę stronę, ale już widać, że Etap Cyberpunku, CD Projekt chce zamknąć etap Cyberpunku i chce go powoli wyciszyć, bo on już pewnie za dużo kosztuje, za dużo ludzi przy nim pracuje, chcieliby się już skupić na Wiedźminie czwartym, chcieliby się skupić na innych projektach i już powolutku z tym Cyberpunkiem odchodzimy. I oczywiście na przykład Wiedźmina 3 też nie wspierano nie wiadomo ile, tylko że Wiedźmin 3 był grą kompletną, z dwoma genialnymi dodatkami i ja wiecie, mam nadzieję, że ten dodatek będzie co najmniej tak dobry jak Serca z Kamienia, jak Krew i Wino, no chociaż tutaj jest sugestia, bo będzie nowa dzielnica Night City, więc może jak Krew i Wino. Jakby był taki genialnym dodatkiem jak Krew i Wino, który jest fabularnie nawet lepsze niż Wiedźmin 3. No ja bym był rad i polon, jak to nikt nie mówi, bo to jest dziadowy żart. Ale wiecie, przy Wiedźminie jak dostaliśmy już Krew i Wino, to mieliśmy takie poczucie spełnienia, że to jest już gra pełna, pełna, dwa dodatki, działa spoko, genialna gra moim zdaniem, genialna. A przy Cyberpunku mamy cały czas to, obiecaliście, ta gra jeszcze nie jest tym, czym miała być, obiecaliście, że ją, wiecie, doszlifujecie, że będzie działać dobrze, a dalej jest jakby rozgrzebana i to jest takie rozgrzebane, oczywiście jest o wiele lepszym stanie niż na premierę, to jest rozgrzebana rzecz, na którą dajemy wieko od trumny i o, dobra, i idziemy dalej. I właśnie jak mówiłem na tych pierwszych filmach Cyberpunka, że moim zdaniem no, nie będzie dało się naprawić, no i widać, że nie da się naprawić wszystkich błędów tej gry. Jakby ten Phantom Liberty będzie, mam nadzieję, dobrym dodatkiem, ale jest takim, że kurde, coś obiecaliśmy, więc coś trzeba dać i idźmy z tym dalej. I w sumie to dobrze. W sumie to dobrze, bo nie udało się. Co by nie mówić, kto by nie mówił, na przykład ja, że się nawet dobrze bawiłem przy tej grze, ale nie udało się po prostu i miejmy już to za sobą, niech CD Projekt już robi to, co robi najlepiej i wróćmy do tych czasów, gdzie, chociaż już nie wrócimy, ale przynajmniej do mikro części tych czasów, gdzie mówiło się tak, CD Projekt, no, taka najlepsza firma w Polsce, najlepsza na giełdzie, ich chluba duma. Dalej jest, ale no, ten Cyberpunk jednak jest drzazgą w męskim narzędziu płciowym, że tak powiem, po YouTube'owemu, żeby się algorytm nie dowalił. A co wy myślicie o tym? Napiszcie w komentarzu. Ja najbardziej czekam na komentarze osób, które mają wersję na PS4 albo na Xbox One. Jak się czujecie z tym, że zostaliście wywaleni, zostaliście wykolejeni, zostaliście odcięci i nie pobawicie się już w Cyberpunku?
Ja się z wami żegnam. Na razie i cześć.